Alicja Górzyńska pisze, my widzimy i znamy pomysły na Polskę naszego ruchu, te pomysły muszą, ale te pomysły muszą mieć możliwość poznawania wszyscy pozostali, może jeszcze wahający się. Tak, pani Alicjo, to wszystko prawda, robimy co możemy i to tylko od nas zależy, ile będziemy w stanie zrobić. Mówicie, mnie nie stać na, nas nie stać, nie mamy dotacji po pierwsze, po drugie nie mamy w jakiś deszczu pieniędzy z nieba, nie możemy wziąć kredytu, tak jak to teraz robią nasze sąsiednie ugrupowania, partie polityczne i przejechać tę ofensywę, bo po prostu nie możemy. Komunikacja to jest coś, co kosztuje, to jest dotarcie do ludzi, wydrukowanie, ogłoszenie, przełamanie algorytmu w mediach społecznościowych, żeby można było dotrzeć do tych, którzy są zainteresowani. A więc będziemy tak docierać, na ile będziemy mogli. A to też prośba do Was, żebyście pamiętali mimo tych wszystkich wydatków, które macie o Wspieraj Polska dwa tysiące pięćdziesiąt kropka p l, bo to tam jest źródło naszej siły i mam nadzieję też na koniec naszego sukcesu. Szkoda, że media opozycyjne milczą, lekceważą bądź kpią, a czołowi politycy cytują, zapominając dodać, że to plagiat. Nie wiem, do czego konkretnie pani się odnosi, pani w Dano, ale to już przywykliśmy do tego, że jak mówię, jesteśmy wrzodem na pewnej części ciała, nie tylko dla jednego ugrupowania, ale dla co najmniej kilku. Damy radę, poradzimy sobie, radziliśmy sobie z tym przez trzy lata, to i z tym sobie poradzimy. A, jeszcze miałem wam polecić, zobaczcie sobie w, na stronach Klubu Jagiellońskiego, na YouTubie Klubu Jagiellońskiego, jak Piotr Trudnowski z Klubu Jagiellońskiego precyzyjnie pokazuje w, i odsłania te mechanizmy. Tak się nie spodziewałem z tego, że Klub Jagielloński to zrobi, ale bardzo precyzyjnie pokazuje mechanizmy, którymi te wielkie partie dzisiaj nas próbują zajechać, przemilczeć, skłamać w sondażach, w, oszukać, zmanipulować, w, jak trwa teraz w najlepszy mechanizm podsrywania, już mówiąc zupełnie wprost, tym, którzy zdecydowali się powiedzieć, że potrzebują czegoś więcej niż to, co jest. Na YouTubie Klubu Jagiellońskiego to wystąpienie Piotra Trudnowskiego możecie znaleźć bardzo precyzyjnie i rzeczowo opisana sytuacja i to z zewnątrz, a nie z wewnątrz, więc tym bardziej.